Nie wszyscy więźniowie są tacy sami. Niektórzy nie są ofiarami systemu, ale wykorzystują swoją pomysłowość, aby sprawować władzę wykraczającą poza kraty. Dzisiaj zabierzemy Cię do odkrycia zagadkowych i budzących strach postaci kobiet, które nawet za murami więzienia potrafiły pozostawić po sobie niezatarty ślad. Dowiedzmy się razem, kim są te kobiety i co sprawiło, że stały się tak sławne. dziesięć. Dorotea Puente, pani pensji śmierci. Dorotea Puente jest zapamiętana jako jedna z najbardziej zagadkowych przestępczyń w Stanach Zjednoczonych. Pojawiła się jako miła starsza pani, z uspokajającym uśmiechem i łagodnym usposobieniem, prowadząca pensjonat w Sacramento. Za tą fasadą kryła się jednak mroczna rzeczywistość. Przyjmował pod opiekę osoby starsze i bezbronne, podając im niebezpieczne narkotyki i kradnąc ich rzeczy. Po odkryciu jego zbrodni, ogród pensjonatu ujawnił niepokojącą rzeczywistość. Ciała jego ofiar zostały tam pochowane, w pobliżu domu, któremu okazywał dobroć. Nawet w więzieniu Dorotea zachowała spokój i opanowanie. Ta pozorna niewinność wprawiała jednak w zakłopotanie wielu jej kolegów z klasy, którzy uważali kontrast między jej spokojnym usposobieniem a mroczną przeszłością za niepokojący. Wyraźny przykład tego, jak zło może się ukrywać za niespodziewaną maską. Zanim przejdziesz dalej, przypominam Ci, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, o zasubskrybowaniu kanału i kliknięciu dzwonka. Ale kontynuujmy. dziewięć. Rosemary West, nawiedzona ulica Cromwell. Rosemary West, jedna z najbardziej znanych postaci w historii brytyjskiej przestępczości, znana jest ze zbrodni, które popełniła ze swoim mężem Fredem. Ich dom przy Cromwell Street stał się miejscem przerażających i brutalnych aktów przemocy wobec młodych kobiet. W więzieniu Rosemary zachowywała chłodną, obojętną postawę i rzadko się odzywała. Pozostali więźniowie woleli trzymać się od niej z daleka, niepokojeni jej przeszłością i zimnym spojrzeniem. Strażnicy opisali także jego obecność jako niepokojącą i trudną do opanowania. osiem. Karla Homolka, bezwzględna wspólniczka.
Karla Homolka jest jedną z najbardziej kontrowersyjnych postaci w kanadyjskich wiadomościach. Jej współudział w szokujących zbrodniach popełnionych wspólnie z mężem Paulem Bernardo sprawił, że stała się postacią budzącą strach i kontrowersje. Jeszcze bardziej niepokojące jest to, że jest zdolna do oszukiwania i manipulacji, co pozwoliło jej uzyskać łagodniejszy wyrok dzięki swoim zeznaniom. W więzieniu Karla była postacią wywołującą podziały. Niektórzy więźniowie uważali ją za przebiegłą manipulatorkę, zdolną oszukać każdego. Inni, świadomi jej mrocznej natury, unikali jej. Jej niepokojąca przeszłość i spokojny sposób, w jaki mówiła o swoich zbrodniach, sprawiały, że była osobą niepokojącą i przerażającą. siedem. Judy Moran, królowa Melbourne. Judy Moran to imię, które w australijskich więzieniach budzi mieszankę szacunku i strachu. Znana ze swojej charyzmy i umiejętności nadawania tonu wyglądowi, jej wpływy nie ograniczały się nawet do pobytu za kratkami. Mówi się, że wielu więźniów podziwiało ją, przyciągani jej tajemniczym urokiem. Judy nie tylko szanowano, ale i zazdroszczono jej. Pozostali więźniowie uważali ją za urodzonego przywódcę, który z łatwością potrafił osiągnąć to, czego chciał. Jednakże pozycja ta czyniła ją podatną na rywalizację. Mimo to udało mu się zachować kontrolę, udowadniając, że prawdziwa siła to przede wszystkim siła psychiczna. sześć. Susan Atkins, wyznawczyni zła. Susan Atkins, członkini kontrowersyjnego kręgu Charlesa Mansona, jest niestety wspominana ze względu na swój udział w wydarzeniach, które wstrząsnęły światem w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Jego nazwisko nadal wiąże się z jednym z najbardziej niepokojących rozdziałów w historii amerykańskiej przestępczości. Atkins stał się symbolem zagrożeń, jakie niesie ze sobą manipulowanie umysłem. Jej opanowanie podczas procesów i zachowanie w więzieniu sprawiły, że była jedną z najbardziej obawianych i kontrowersyjnych więźniarek swoich czasów. pięć. Aileen Wuornos, Anioł Śmierci.
Aileen Wuornos jest jedną z najbardziej znanych przestępczyń w Stanach Zjednoczonych. Jego zbrodnie, do których doszło na ulicach Florydy, były wynikiem trudnej przeszłości i głębokich ran wewnętrznych. Jej nieprzewidywalność sprawiała, że była jeszcze bardziej niepokojąca, potrafiąc zamienić każde spotkanie w śmiertelne niebezpieczeństwo. W więzieniu Aileen budziła strach. Pozostali więźniowie trzymali się od niej z daleka, bo bali się jej nagłych wybuchów złości. Aileen często twierdziła, że słyszy głosy, co utwierdzało ją w przekonaniu, że ma zaburzenia psychiczne. Strażnicy również byli ostrożni, obawiając się, że błąd może wywołać jego gniew. cztery. Myra Hindley. Koszmar Anglii. Myra Hindley, zamieszana w makabryczne morderstwa na wrzosowiskach, jest jedną z najbardziej bezwzględnych postaci w historii brytyjskiej przestępczości. Jej lodowaty chłód i talent manipulacyjny wzbudzały wielki strach. W więzieniu Myra próbowała udawać wzorową więźniarkę, ale nikt jej nie wierzył. Jej koledzy z klasy widzieli w niej uosobienie zła i wielu z nich bało się nawet z nią spotkać. Jej zdolność oszukiwania ludzi czyniła ją jeszcze niebezpieczniejszą postacią. trzy. Maria Licciardi, żelazna matka chrzestna. Maria Licciardi jest przykładem tego, jak władza może pokonać każdą barierę. Znana ze swoich wpływów w podziemnym świecie przestępczym, potrafiła zachować kontrolę nawet w ekstremalnych sytuacjach. Jego imię budziło szacunek i strach zarówno w więzieniu, jak i poza nim. Maria była osobą o strategicznym umyśle. Potrafiła każdą sytuację obrócić na swoją korzyść, zachowując przy tym imponujący spokój. Jej sława była tak wielka, że nawet strażnicy traktowali ją z niezwykłą uwagą i szacunkiem. dwa. Griselda Blanco, kontrowersyjna postać w świecie handlu narkotykami. Griselda Blanco była jedną z najbardziej wpływowych postaci w świecie zorganizowanej przestępczości. Jej udział w międzynarodowym handlu ludźmi sprawił, że stała się kobietą budzącą zarówno strach, jak i szacunek. Potrafiła zaistnieć dzięki swojemu spokojowi, który sprawił, że stała się legendą w swoim środowisku.
W więzieniu moc Griseldy nigdy nie osłabła. Jej przeszłość budziła szacunek lub strach wśród pozostałych więźniów. Nawet za kratkami udawało mu się utrzymywać kontakty ze światem zewnętrznym, kontynuując organizowanie nielegalnych operacji, nie tracąc przy tym autorytetu. A. Velma Barfield, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. Velma Barfield została zapamiętana ze względu na zbrodnie, które wstrząsnęły amerykańską społecznością. Skazana za morderstwo jedenastu osób, w tym członków rodziny, Barfield ukrywała swoje czyny pod pozorem uspokajającego wyglądu. Jej opanowanie i umiejętność ukrywania zbrodni uczyniły z niej postać kontrowersyjną i niepokojącą. Jego historia jest przestrogą, jak zaufanie można zdradzić i wykorzystać w destrukcyjnym celu. Te kobiety pokazały, że przestępczość i władza nie znają żadnych barier, nawet tych więziennych. Ich imiona są ostrzeżeniem przed ciemniejszą stroną ludzkiej duszy. Jeśli chcesz poznać inne opowieści o strachu, tajemnicy i mocy, a także jeśli spodobał Ci się ten film, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek. Ta podróż w otchłań terroru to dopiero początek, ale doprowadzi nas ona do odkrycia mrocznej prawdy stojącej za niektórymi z najbardziej niepokojących zbrodni w historii. Dziękujemy za dołączenie do nas.